Jeżeli cierpisz na I B S, to musisz wiedzieć, że dieta ma ogromny wpływ na przebieg tego zaburzenia. Okazuje się, że nawet sześćdziesiąt do osiemdziesięciu procent ludzi z I B S-em zgłasza objawy przede wszystkim po różnych posiłkach. Jakie to posiłki? Co Ci pomoże, a co Ci zaszkodzi? O tym w dzisiejszym odcinku, do którego Cię zapraszam. Generalnie musisz wiedzieć, że w I B S-ie kwestia jedzenia jest bardzo indywidualna i niektórzy pacjenci na coś reagują, niektórzy zupełnie nie, a jeszcze inna osoba to w ogóle na nic nie zareaguje i to jest okej i to może się tak dziać. Natomiast są pewne grupy pokarmów, które szczególnie często powodują objawy i na które szczególnie należy zwrócić uwagę. Bardzo często pacjenci mówią o tłuszczu. Takie produkty bogate w tłuszcz, smażone, pieczone i gdzieś tam obfite po prostu właśnie w nasycone tłuszcze, chociaż nie tylko w to, bo również to może być olej. Bardzo mają takie rozdęte po tym jelita i właśnie mówią o tym, że szczególnie źle się po tym czują. Związek pomiędzy dietą a przebiegiem I B S cały czas jest badany. Na ten moment nie mamy żadnych konkretnych wytycznych i tego jakiegoś takiego, wiecie, planu, jadłospisu, którego należałoby się trzymać. Cały czas to trwa, cały czas badania są w toku, dlatego ja w ogóle polecam każdemu pacjentowi z I B S-em zrobić sobie dzienniczek, w którym to dzienniczku będziecie pisali, co zjedliście, jak się czujecie i szybciej dojdziecie do tego, co Wam szkodzi, a co niekoniecznie. Na jakie jeszcze pokarmy poza tłuszczem należy zwrócić uwagę i szczególnie uważać w zespole I B S? To będzie laktoza, czyli cukier mleczny, fruktoza, znajdziecie ją przede wszystkim w owocach i w takich różnych przetworzonych pokarmach, gluten, który znajdziecie oczywiście w pszenicy, a także alkohol, kofeina, gazowane napoje, czy też taka generalnie wysoko przetworzona żywność. Inni ludzie z I B S mają objawy, które nie są związane z jedzeniem, ale mogą być związane ze stresem, zanieczyszczeniem środowiska i jeszcze innymi czynnikami. Na co jeszcze reagują ludzie z I B S-em? Tu również różne badania pokazują, że mogą czuć się gorzej po posiłkach smażonych, bogatych w tłuszcz, bogatych w węglowodany, szczególnie takie proste, oraz po spożyciu produktów spożywczych takich jak kawa, alkohol, ostre przyprawy czy sztuczne słodziki. Wykazano również, że dieta bogata właśnie w żywność wysoko przetworzoną, czyli fast foody, wyroby cukiernicze, napoje gazowane czy słodycze, również wpływa na nasilenie objawów oraz że im więcej tych produktów w diecie, tym większe obserwuje się ich zaostrzenie. Z kolei niektóre osoby z I B S zauważają u siebie pogorszenie samopoczucia po spożyciu pokarmów zawierających gluten, czyli tutaj przede wszystkim pszenica, ale również żyto, jęczmień, orkisz czy zanieczyszczony owies, laktozę, czyli mleko i produkty mleczne oraz FODMAP. I właśnie na tych FODMAPach należałoby się troszeczkę skupić, bo tutaj FODMAPy to jest grupa związków, które występują w produktach żywieniowych, które powodują właśnie bardzo często wzdęcia, gazy i problemy z brzuchem. No i tutaj między innymi będą to jabłka, gruszki, awokado, buraki czy właśnie nasiona roślin strączkowych. Co prawda nie ma jednej idealnej diety dla każdego z I B S-em, ale ja proponuję Ci mm, spróbować diety low FODMAP przynajmniej na cztery sześć tygodni, dlatego że może okazać się ona Twoim game changerem i może bardzo pomóc Ci w regulacji właśnie objawów i wypróżnień w I B S-ie. Jeżeli chodzi o dietę low FODMAP, została ona stworzona przez naukowców, e, z takiego Uniwersytetu Monash. Generalnie też jest bardzo fajna aplikacja, którą można sobie odpłatnie wykupić, która pokazuje, e, aktualizację produktów, czy są w grupie wysoko, średnio czy nisko, e, właśnie FODMAPowej. Dieta ta zakłada ograniczenie zdolnych do fermentacji węglowodanów, takich jak laktoza, fruktoza, fruktany, sorbitol i inne alkohole cukrowe, między innymi tutaj też poliole, tak jak ksylitol czy właśnie chociażby erytrol. FODMAP stanowią mieszankę różnych cukrów i form błonnika. Do ich największych źródeł zalicza się zboża, owoce, warzywa, strączki i produkty mleczne. Znajdują się w żywności, do której dodawane są też jako wypełniacze czy prebiotyki. Mm, Nie wszystkie te grupy będą problematyczne dla każdej osoby z I B S-em. Tolerancja FODMAPów jest też bardzo, um, indywidualna i badacze ją po prostu uśredniają, opracowując takie zalecenia. Każdy ma swój indywidualny próg tolerancji na FODMAPy, dlatego tak ważne jest, by się obserwować, zapisywać i konsultować z lekarzem czy też dietetykiem, bo może okazać się, że u Ciebie awokado na przykład przejdzie bez problemu, ale już gruszki czy jabłka będą problemem. W przypadku I B S bardzo ważne jest, żeby na bieżąco kontrolować się, jakie pokarmy w jakich ilościach Ci szkodzą, jakie niekoniecznie i cały czas być w kontakcie ze swoim lekarzem czy też dietetykiem, żeby właśnie ustalić taki idealny plan żywieniowy dla Ciebie. Podsumowując, mimo że nie ma jednej idealnej diety, to są pewne rozwiązania, jak widzicie, czy pewne pokarmy, które należy wykluczyć. Są pewne pokarmy, które potencjalnie mogą Ci szkodzić, dlatego sprawdź, jak to wygląda u Ciebie. Sprawdź, czy dane produkty mogą w Twojej diecie powodować problem. Zacznij to spisywać, zacznij siebie obserwować, konsultuj się z lekarzem i mam nadzieję, że to wszystko pomoże Ci czuć się każdego dnia coraz lepiej. Jeżeli uważasz odcinek za wartościowy, zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu, o czym jeszcze chcesz posłuchać i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.